Zobaczcie na mój język. Ja mam taki język, bo moja mama ma taki język, więc siłą rzeczy go odziedziczyłam, chcąc nie chcąc, nie wybierałam sobie języka. Ale to jest świetny, ale to świetny i genialny sposób, żeby oduczyć dzieci przeklinać. Pojechałam z moją przyjaciółką i z jej młodszą siostrą na basen. Ta siostra ma 5 lat, no i wiecie, jak to dziecko, ona staje i mówi kurwa i ucieka i się śmieje. No bo to dziecko. I jej pokazałam tak. I ona, co ty masz z językiem? No i tu już Oliwka przyjmuje pałeczkę, ona powiedziała do niej: Maja, Ala ma taki język, bo przeklinała, jak była dzieckiem. Ja nigdy nie widziałam tak wbitego w ziemię dziecka. Ona przeprosiła. Przeprosiła, że przeklinała. Ona powiedziała, że już nigdy nie będzie przeklinać. I słuchajcie, jest już wrzesień, minęło co? Uf, Jezus, pół roku. Maja ograniczyła przeklinanie. No i stwierdziłam, że wykorzystam ten świetny sposób na dzieciach z pracy, no bo dziecko, wiadomo, wiecie, czasami się im coś wymsknie, czasami powiedzą coś, żeby się komuś przypodobać, żeby w ogóle się grupie przypodobać. No i mówi chłopak taki: ja dzisiaj to nawet nie jestem wkurzony, jestem wkurwiony. Na co ja? Widzisz to? Widzisz to? Ja właśnie przez takie słowa, które ty właśnie wypowiedziałeś, mam taki język. Młodsza strasznie przeklinała i dostałam za to karę w postaci tego języka. Ja jestem przekleństwa free od tego czasu. Oh, nikt nawet się nie odważył powiedzieć brzydkiego słowa. Nikt nawet nie powiedział dupa od tego czasu.